Witajcie, to jest kolejny odcinek, już drugi na kanale, z serii Od Ursusa do Luksusa. Dzisiaj zajmiemy się przedstawieniem gospodarstwa kolegi. Dzisiaj się dowiecie, jak on się nazywa. I będziemy, jak nam starczy czasu, to będziemy orać u mnie pola. Oczywiście zobaczycie też na kanale, jak koledze pomagam. I teraz biorę 60 już. I lecimy do kolegi. Zaraz przedstawi się i pokażemy gospodarstwo jego. I będziemy zaczynać oranie, bo mi pomoże w tym. I pędzimy do niego. Przy okazji zobaczycie, gdzie on mieszka, jak się urządził. No i lecimy. Całe 25 na godzinę. Strasznie szybko. I lecimy. Oczywiście zostawcie łapkę w górę i suba na kanale. Możecie też polecać kanał swoim znajomym, żeby było więcej subów. To będę miał współpracę z firmami, a to się równa, że będą konkursy z rzeczami od tych firm. Więc radzę zostawiać suby, jak chcecie coś wygrać. Bo na razie jak mam mało osób obserwujących, to łatwo będzie jakiejś osobie wygrać. I właśnie tu już dojeżdżamy do gospodarstwa kolegi. Witaj sąsiedzie. Otwórz pan bramę, bo na szosie stoję.
O, ktoś chyba do mnie właśnie do mnie przyjechał.
Otwórz pan bramę, bo na szosie stoję.
O, już lecę, już lecę.
Biegnij pan szybciej, bo korek tu zaraz zrobię.
Cześć.
Nic na razie nie jedzie.
Cześć, sąsiedzie.
Witaj.
A mnie... Cześć.
To na razie 60 zgasimy, postawimy tu. Gdzie sąsiad latasz? Witaj sąsiedzie, przedstaw się.
Cześć. Mam na imię Nice.
No i z przedstawienia to tyle.
Mam małe gospodarstwo, bo dziadko odziedziczyłem.
Teraz
Nie za duże, nie za małe. Takie w sam raz. No dobrze, jak jesteśmy przy to opowiem wam, że mam tutaj rozsiewacz Heraucza, on bodajże ma 1000 tonę 200 ma załadunku.
to może to zacznij od maszyn. No, lecimy dalej.
Tu mam opryskiwacz Krukowiak, chyba 400 litrów i 12 metrów
Tak. No.
oprysku. I tutaj czwóreczki do 60.
No.
Ostatnio właśnie odnawiałem, bo już trochę
A? Widzicie, sąsiad trochę bogaty.
się psuły.
No. A co?
O, jeszcze tutaj w krzakach mam siewnik do kukurydzy i do buraków.
No.
Też taką pod 60.
No.
On chyba bodajże ma 3 metry.
To dawaj, lecimy teraz 60 pokaż.
No to 60. No to nie jest 60, to jest 55, no ale dobra, 50.
No ale
60 w nie najlepszym stanie.
kiedyś może odnowisz, nie? Nice.
Może kiedyś odnowię i kupię, znaczy nie kupię, tylko odnowię i może z napędem na 4, to jeszcze właśnie już dzwoniłam ostatnio.
A, to ty tutaj sobie tylko bieżnik taki założyłeś?
Że mi może przynajmniej przodu.
To tylko sobie taki bieżnik założyłeś? Z przodu.
Tak.
No, dobra, to lecimy, widzę tam kombajny sąsiad masz.
No tu jest tak, przystawka
No, przystawka do kukurydzy.
3,4 metra ma do kukurydzy.
I header od bizonka.
Tu header bodajże 4,5, o ile się nie mylę.
No.
No właśnie, Bizonek ma no niestety bez kabiny, ale kabinę też planuję kupić, ale to już jak będzie bardziej więcej pieniędzy, bo na razie zbytnio nie ma.
No to... No.
Tak. Bizon to on ma chyba tam 3540 pojemności w zbiorniku na ziarno.
No dobra, to lecimy dalej. Tu ma...
Tutaj mam Forshita, on służy do buraków, ma przystawkę o wymiarach bodajże 3,4.
No, widzowie już widzieli w poprzednim odcinku.
Jest jeszcze, tak, podajcie od razu, jakbyście nie mieli, w karcie będzie dodany film. I on ma 10 ton
Pojemność.
pojemność, tak, na buraku.
No, to na bogato.
No i stąd a nie, przepraszam, to jest chodź.
A w silosie tutaj coś masz? Bo... A w silosie nic nie masz? Sprawdzimy mu.
Słucham?
A pusto ma w silosie. A, myślałem, że coś ma ciekawego.
Nie, silosie to ziarno jest.
O, podbiegnę. O, tu sąsiad masz, widzę przyczepkę.
Jeszcze tutaj widzę, to mam.
Ile ona ma pojemność?
Już mówię. Ona ma chyba bodaj, ma na pewno 7960.
Mhm. I tutaj takie silosy. Tu widzicie, na oprysk ma bańkę. Tutaj na nawóz, a tutaj na nasiona. No i z przedstawienia gospodarstwa Nice'a to by było tyle.
Na nasiona. To tyle.
Punkt wyboru, poboru wody.
Czyli można stąd wodę brać dla zwierząt.
A to już... Tak, ale ten. My bardzo zbytnio tego nie korzystamy, żeby brać tą wodę, bo też mamy za niedługo stawiać jakby, bo na razie nie ma krów.
No.
Wszystkie poszły, bo my hodujemy cielaki małe.
A potem, a widzę tutaj masz chleb dla świń, nie?
Sprzedajemy drogie. Na razie nie ma krów.
Tu masz chleb dla świń.
Na razie. Tak.
Dobra. To lecimy, to weź pomóż mi, to założymy te u mnie pola.
I tak. Dobra, to już biorę się.
To dawaj, chodź ci podczepię pług.
Dobra maszyna.
I lecimy orać u mnie, założymy. Sąsiad mi oczywiście pomoże. No i tą serię będziemy nagrywać już we dwóch. Prawie wszystko będziemy robić we dwóch.
No prawie, ale...
Znaczy nie prawie, tylko wszystko będziemy we dwóch robić. A druga, co już wczoraj wleciała seria, to na niej to ja będę się starał prawie sam robić, tylko czasem sąsiad właśnie będzie pomagał. O, samochody jadą, a ja tu się pcham. Kurde, tyle samochodów. No, przepuścimy jeszcze tego, niech się dowlecze.
Nie, tam ja wiem jest.
O. Dobra. No, a ten se tamtędy wyjechał. No, sąsiad, jak ty jeździsz?
No. <laughs> Wiesz, ten Alixon nie potrzeba mieć prawa jazdy. 60.
Trzeba, trzeba.
Pewnie i tak coś będzie. Oj.
To, że ty jesteś samoukiem, to nie znaczy, że nie trzeba mieć prawa jazdy. Ja oczywiście mam. Trzeba ze mnie brać przykład, nie?
Może na stare lata się zrobi kiedyś, żeby policja się nie czepiała, jak codziennie.
No. Dobra, to lecimy zaraz. Podczepisz mi pług?
Tak, tak, tak.
No.
Ja w sensie 60 zostawię przed polem, nie?
No.
To po co ja będę ciebie?
Nie, to przez gospodarstwo się pojedzie, szybciej będzie. I ten, to skoczymy. Nie wiem, jedno pole nam się uda chyba na pewno założymy jedno pole, a drugie nie jestem pewien, bo to już 8. minuta odcinka. Więc jedno na pewno nam się uda zaorać, ale z drugim to nie jestem pewien, ale może się uda. Co nie nice?
Tak, tak, tak.
No. O, jeszcze samochód musi najechać, no oczywiście, tradycyjnie.
Dobra.
Akurat jak ja skręcać muszę.
O! Dobra, to ja mogę się postawić na bok, czy nie? Czy mam wjeżdżać też?
Dawaj tutaj, już wjedź tu.
No dobra.
A ja cofnę pod pług, to weź mi podczep.
Dobra, okej.
Dobra.
O, już podczepiony pług.
Okej.
To nice, weź, leć za mną.
Dobra, okej.
I lecimy. Tutaj po trawie trochę przejedziemy.
Sąsiad.
Co?
A dlaczego Alixon masz pół mniej niż ja, jakby ja mam
No bo ty masz...
o 5 koni mniej.
Nie, ty nie masz o 5 koni mniej. Ty masz akurat właśnie więcej. Bo 55 ma więcej koni. Moja ma 47 koni, o ile się nie mylę, zaraz wam widzowie dokładnie pokażę. No, 47 koni mechanicznych.
Dobra.
A Nice'a to jest już, mówię, jaki to jest ciągnik. Nice'a to jest... Nice'a to jest ciągnik. No, gdzie jest?
Tylko ja mam trochę...
O! Nice'a to jest ten ciągnik i on ma, widzicie, 55 koni mechanicznych. Czyli ma nawet więcej. O dokładnie... O 8 koni więcej dokładnie, więc już sobie mógł pozwolić na większy pług trochę. Ale ja jeszcze aż tak dobrze nie mam. Ale kiedyś sobie na pewno kupię 55. Albo od razu coś większego, na przykład jakąś 80, nie? Dobra, nice. To wjeżdżaj w ten przejazd, co ja jadę. Ten...
Moment, bo coś jeszcze, przepraszam, ale muszę wybrać. Oj, drzewo się.
Ok.
Dobra. Tak to jest właśnie, jak się patrzy, że mam
Widzowie. Oj, bo ty to się zawsze nie przygotujesz.
Dobra, nie ma. Dobra, ja już poszedłem już do... Znaczy, no, wsiadam już. W sensie biorę i...
No, każdy chyba wie, o co chodzi.
O, pewnie raczej. Powinien wiedzieć.
Po prostu zaczynasz pracę.
Gdzie ty? A.
O, to ja tu zaraz dojadę do końca, to pokażę widzom biogazownię trochę. Z bliska.
Okej.
No to zaraz właśnie już dojeżdżam. O, to się przejdę tutaj na tą biogazownię. No i tu właśnie jest punkt sprzedaży kiszonki. Tu są właśnie te silosy, co można sypać plewy i robić z nich kiszonkę i sprzedawać właśnie w tym miejscu. I tutaj o właśnie jest miejsce do wysypu. No. O, wpadłem, wpadłem. Ratunku.
O, ratunku.
Ale popływać sobie tutaj jeszcze.
O.
Maseczkę błota będziesz miał.
O ty. Widzicie, widzowie? Nawet mnie nie pożałował. Taki dobry sąsiad. Nawet nie pożałował. Widzicie?
Przynajmniej żona będzie dla mnie. <laughs>
O, widzicie jaki? Tylko widzowie, nie bierzcie z niego przykładu. Już mu od razu mówię, że to jest zły przykład.
No i wiesz, dokładnie. Nie wolno tak robić.
Ze mnie to trzeba brać przykład. Ja to jestem idealny. Oczywiście żartuję, nie? Nikt nie jest idealny. Ale...
Ale nikt nie jest też zły.
No nie, są ludzie źli niektórzy.
No ja.
Nie, ty nie, ja znam gorszych.
<laughs> A nie. Naprawdę, nie bierzcie ze mnie przykładu, bo ja tylko teraz się śmieję, ale który nikomu nie przyszło to naprawdę do głowy.
No.
Kiedyś.
O, może nice kiedyś zrobimy, powiemy na odcinku którymś dokładnie jak się nazywamy i ile mamy lat, co? Na którymś odcinku.
Ja myślę, że nawet to na filmie powiem, weź może...
Ale tylko nie teraz, to jeszcze nie jest ten czas.
A nie, Alixon, słuchaj, weź może na setnym odcinku, bo powiemy, jak się nazywa.
A na której serii to powiemy? Na od Ursusa do Luksusa, czy na polskie granie na spontanie?
A to już chyba tutaj, gdzie mamy ten. A w sensie, w którym też. Tylko byśmy powiedzieli dopiero na którejś serii właśnie. W setnym odcinku.
No. Ja myślałem, że to dłużej będzie szło na dwa, a to szybciutko leci.
Nie, jak moja 50 jedzie 17.
No.
I czwórka pół.
A moja 60 na 12.
O kurczę.
I lecimy z tym.
Tak to jest właśnie. Jak z sąsiadem się robi układy.
Ze mną jak robisz układy, to musisz się, to radzę kilka razy się upewnić.
No właśnie wiem.
Bo ja to lubię przekręty robić. Znaczy, ja nic nie powiedziałem, widzowie nie słyszeliście. Nie słyszeliście tego, widzowie.
Co niezłego to nie ty, tak?
Co złego to nie ja, właśnie. Co złego to nie ja.
A i piszcie, czy w komentarzach i tak, czy chcielibyście lepszą jakość dźwięku?
A to ja już mówiłem w poprzednim odcinku.
W sensie, no tak, ale przypomnę jeszcze, że...
Bo ciebie nie było akurat.
To pytałem się widzów, czy właśnie chcą, żeby dźwięki ciągników tak zostały, czy żeby coś poprzestawiać, pozmieniać.
Pozmieniać. No właśnie. A zostawię takie placyki, czy nie?
A to i tak będę poprzeczniaki robił i tu, i tu, to.
A, dobra, już trudno jadę jeszcze.
No i widzowie, piszcie w komentarzach, jaki byście chcieli nowy nabytek. Nowy pług, większy, czy jakiś nowy siewnik, czy może nowy kultywator, czy opryskiwacz, bo czy może odnowić opryskiwacz albo kultywator odnowić. To też piszcie w komentarzach, bo po tych żniwach na pewno trochę kasy dostanę. To trzeba będzie może w coś zainwestować, a przydałoby się. Co nie, sąsiedzie?
No, na pewno. Bo, uwaga. Kurczę, ostatnio malowałem Google.
No, malowałeś i już popsułeś.
No już słaba farba. No to właśnie jest jak...
Czego sąsiad, podniosłeś pługa.
O! Właśnie zobaczyłem to i co. Weź odejdź troszkę.
No, starczy?
No, skocz to. Ej, weź zobacz, czy możesz siąść do mnie.
Nie, dobra, to... No i właśnie ten mod, co Nice się zapytał, czy mogę wsiąść do niego do ciągnika, to powoduje mod, który się nazywa Universal Passenger,
Dobra, to nie ma. Znajdziecie go na ModHubie w farmingu.
albo na stronie LS World,
Tak.
z której część modów pobraliśmy. Więc to...
Jak chcecie mody jakieś, jakiekolwiek, to piszcie w komentarzach.
No i jakbyście... Ja też myślę... Tak, ja też myślę, żeby zrobić, jak widzowie chcecie, nie? To możemy zrobić granie z widzami. Czyli, że bym brał po jednego albo dwóch widzów na dany odcinek może, albo po prostu taką serię jakąś wymyślę, albo taką po prostu poza odcinkami
Pograć.
będę się dogadywał z widzami innymi, tymi co oczywiście chcą, będę się dogadywał, żeby pograć jakiś tam czas
Może i ze mną?
z danym widzem. Z tobą to gram cały czas, nice to. Żeby pograć z danym widzem.
Ale nie, w sensie z widzem i ze mną potem.
A, no może być i tak.
W sensie, że razem i z widzem razem.
No, to może być i tak, nie? To widzowie...
Czekaj, jedź pierwszy. No dobra.
Jedź, jedź.
Oj, zapiło.
To widzowie piszcie w komentarzach, czy byście chcieli takie granie poza YouTube'em.
To oczywiście piszcie, ja odczytam, czy na Instagramie, czy w komentarzach. To ja to oczywiście odczytam. I piszcie. To wiesz co, Nice? Pojedź w tamtą, zrób poprzeczniaka i ten.
Co?
I ja pojadę już w tamtą stronę tym ostatni przejazd.
Okej.
I jak to się nazywa? I już chyba następnego pola nie skończymy.
Ło, ścięło mi się.
Następnego pola już raczej nie zrobimy, bo już jest 19 minuta odcinka.
Oj, oj.
Tylko nie będę już przedłużał odcinków.
No chyba, że chcesz.
Ostatni z tej serii właśnie przedłużyłem, to tego nie będę już przedłużał, bo zapowiadałem w pierwszym odcinku o kanale, możecie oczywiście zobaczyć, że odcinki będą trwały zazwyczaj po 20 minut. To nie mogę nie będę przedłużał za często.
Dobra, to ty weźmiesz ten ostatni raz?
Powtórz, weź.
Ty weźmiesz już ten ostatni raz?
Tak, i właśnie weź już pojedź pod to następne pole.
Bo 92.
Tak.
Okej.
No wezmę taką kamerkę, żeby sprawdzić, czy mijaków nie zrobiłem żadnych, jak w razie coś. No i zaraz pożegnamy się, tylko nie zaczynaj jeszcze. To już poza odcinkiem zrobimy.
To nie zaczyna, czy zaczynasz?
Nie, nie zaczynaj, nie zaczynaj. To poza odcinkiem się zrobi. Ej, poprzeczniaka miałeś zrobić.
A bo przyniaka, sorry.
Dobra, ja to zrobię, nie jedź już. Dojechałem, to ja już zrobię.
Bo nie no, bo dobra, właśnie.
No, każdemu może się zdarzyć zapomnieć, nie? Prawda, widzowie?
Bo
Jak się ze mną zgadzacie, to też napiszcie w komentarzu.
nie, to się zgadza, niech zostawi lajka i subskrypcję.
No, to może być i tak. To taki bardziej szantaż. Znaczy nie, to chyba nie szantaż. Nie wiem, nie odróżniam tego.
Z groźnym głosem jeszcze.
Uważaj, żebym cię nie rozjechał. I co wtedy będzie? Kto będzie mi wtedy pomagał? Kogo będę na kasę oszukiwał? Znaczy,
Weź wstań na chwilę.
już mówię, że do mojej 60 się nie da. Dobra.
A nie, sorry, sorry, sorry. Dobra, nieważne.
Dawaj, idź pod 60.
Coś innego. Ja kupiłem, zrobiłem sobie 60 cabrio.
No. Dobra, chodź tu. Pożegnajmy się. No.
No.
Pożegnaj się jakoś ładnie.
No, bardzo, bardzo ładnie.
No, jakieś cześć czy coś, nie?
No ja, to tak, na początku chciałam tylko jeszcze powiedzieć, zostawcie lajka i subskrypcję na sam koniec odcinka. Tak.
A napiszcie jakiś miły komentarz i do widzenia, miłego dnia.
No, to cześć, do następnego.
Do widzenia.